Co? Yy, recenzja skakanki? Ja myślę, że to jest dobry, doskonały pomysł dla kamerka na trampolinie, chyba skacze, tak buja. Tak się składa, że jest to nasz yy, monitor yy, produkcyjny. Sprzęt by Spotlight Agency. Dobra, skakanka, lecimy. Reakcja na skakankę. Gotowi jesteście? Tak? No to zobaczycie zaraz. Skaczemy.
Ty stary, chcesz ze mną skoczyć na imprezę?
Ty stary. No jasne, że skoczę z tobą na imprezę, Pietrasik. Lecimy. Nie. Dobra.
Raz, dwa, trzy, N D to skakanka!
Tańczę pogo, no bo nie potrafię sklaska klaskać.
No i nie przestawaj klaskać! Klap, klap,
Klap, a ja nie przysz... Pierwsza rzecz, jaką już zauważyłem wcześniej, to to, że klip jest fajny, ale wokale, wokale moim skromnym uchem, a patrzcie, ja się znam, bo mam e, słuchawki takie, jak mają w, w trzy czwarte studiów, to, to odstają od bitu, odstają od, bi- od bitu, tak wam powiem. Mix się człowiek nie popisał, jeżeli chodzi o klip, klip fajny.
Raz, dwa, trzy, N D to skakanka! Tańczę pogo, no bo nie potrafię tanga!
Tak.
Łapy w górę, no i nie przestawaj klaskać! Klap, klap, a ja nie przyszedłem
Podoba mi się, że każdy z nich musiał być takim androidem.
Są, kręcę jak hula hop, nie robię skoków,
Zero emocji.
Dzisiaj zawitam na wieczór, dlatego rozkładaj statyw. Codziennie nagrywam dziewczyny, o których możesz pomarzyć.
No takie przecinkowe flow to leci, to, to leci, to fajne jest w sumie, tak mi się szczerze powiem.
Żeby potrenować bary. Ja chcę mieć dużo pieniążków i żeby nie brakło many. Ona czaruje tych chłopców, jak będę chciał, to ich spławę.
Dobra, jeżeli chodzi o Oskiego, to ja myślę tak. To flow miał potencjał, jeżeli chodzi o... No o ten mix, to ten mix to jest dupa. Mix to jest dupa, ale to flow miało potencjał, tylko że ono było takie na jedno kopyto, nie? Tylko to i tyle. Lecimy dalej. No i oczywiście e, butelka wody teraz nawija, jak nie zauważyliście.
Jestem psycholem! Jak się rozpędzę, skaczę na
Podoba mi się, że, że oni nie... Za... Oni tak. My nie zadbamy o jakiś statyw na ten telefon, żeby to wyglądało profesjonalnie, nie. Oni wzięli kroplę Beskidu, zdjęli z niej etykietę, no bo nie zapłacili oczywiście. No i stwierdziliśmy, dobra, to starczy. Jesteś głupi, dziękuję.
głęboką wodę. Ona się boi, rzuca koło ratunkowe. Hajs in the room.
Chociaż ja jestem fanem tego efektu.
Ja to mały książę, co dzień śniadanie do łóżka. Nigdy nie dopuszczę, żeby micha była pusta. Skaczę tak jak kot, kiedy zobaczy ogórka. Przyszedłem na chwilę i się
Czy wy zaobserwowaliście twarz Alicji tutaj? Poczekajcie. Już pomijając twarz Dominika, pomijając jego twarz.
Przyszedłem
<laughs> Co tutaj zagrało? Powiedzcie mi, powiedzcie mi, co tutaj nie zagrało? Bo tutaj coś tu ewidentnie nie zagrało, jeżeli chodzi o Ale. No może to nawet na przykład nie jest Ale w ogóle.
na chwilę i się
A ja głupoty gadam.
Raz, dwa, trzy. N D to skakanka! Tańczę pogo, No bo nie potrafię tanga. Łapy w górę, no i nie przestawaj klaskać.
Ale w tym bicie w ogóle...
A ja nie przyszedłem w klapkach.
W tym bicie nie ma... W tym bicie nie ma takiego czegoś, żeby on tak, wiecie, płynął, żebyś głową ruszał. Nie ma takiego czegoś, mnie to boli strasznie, nie? Bo to jakby było ten, to to może nawet spoko by to brzmiało, bo chłopaki... No spoko w sumie. To nie... W sensie, to ja bym tego nie słuchał, bo to jest nie stworzone do słuchania, ale jeżeli chodzi o, yy, o te flow, wszystkie to one są takie okej. Tylko ten beat jest też taki, że wiecie, że nie ma takiego czegoś, że ruszasz głową, nie ma... Jest taki bardzo płaski i nudny.
Jak napój, nie mam na to czasu. Nie dawałem drinków, a tak zajebisty w smaku. Ziomal ma odkleję, no i skacze tak jak Adam. Nam nie brakuje kasy, a robimy skoki na bank.
Moja mała Bibi śpiewa prawie tak jak w bajce.
W bajce.
Chciałaby na pewno, żebym brał ją na poważnie.
Żebym brał ją na poważnie. Biorę ją na serio, choć ma tylko siedemnaście.
Biorę ją na serio, choć ma tylko siedemnaście.
Ej!
Ej, już osiemnaście.
A ty jesteś stuliarzem, który prosi wciąż o szansę.
White dwa jeden jeden pięć lepszy. Nie no, wydaje mi się, że natsu world lepszy akurat, jeżeli o to chodzi. W sensie, no, no offense dla White'a, ale... No słuchała skakanki? Mordo, słuchała skakanki?
Częściej niż skoki, ja na nogach mam flip-flopy. Plik floty, skaczę pogo w środku nocy. Szósta na zegarze, a ja dalej mam niedosyt. Kiedy idę w kimę, to ty wstajesz do roboty. Ej, wake up,
O, do, do, do tego chciałem nawiązać. Uważam, że Cegła najlepiej. Pietras myślę, że mógłby lepiej, ale to jest kwestia tego, że wrzucili tego, tą nawijkę z tym śpiewanym na tym tunie, nie? Że to nie gra na tym bicie w momencie, kiedy, wiecie, tune fajny jest, jak on się tak rozmywa z bitem, jak to mm, faktycznie jest jedność. A tutaj bit jest i- gdzie indziej niż faceci, nie? I to jest takie, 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 no srakie.
budzą mnie, bo już dwudziesta.
Takie właśnie.
Chcę przestać, bo za bardzo gra na nerwach. Mam jetlag, bo
Ale teledysk jest fajny, mega fajny.
za wysoko, trzy metry mam do nieba. Raz, dwa, trzy, N due to skakanka. Tańczę pogo, no bo nie potrafię tanga. Łapy w górę, no i nie przestawaj klaskać.
No teledysk jest mega fajny, serio.
A ja nie przyszedłem w klapkach. Raz, dwa, trzy, N due to skakanka.
No to jeszcze Natsu na fita wbiła.
Tańczę pogo, no bo nie potrafię tanga.
Oj! No widzicie, tak jakoś <laughs> wyszło.
Łapy w górę, no i nie przestawaj klaskać. Klap, klap, a ja nie przyszedłem w klapkach.
E, to jest piosenka typu na koncercie brzmi lepiej niż, na, niż w digitalu. Piosenka typu... Piosenka Team X dwa. Żartuję. No ale pos-, posłuchajmy siedem. <laughs>